Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ze mną Marcin Łazarski z kanału Śpiewaj Świadomie. Więc to jest taki tip dla wszystkich oglądających, że to będzie odcinek o śpiewaniu. Zgadzasz się?
Być może.
Nie masz pojęcia, bo nie masz pojęcia, o co cię zapytam. Bardzo dobrze. Więc ja mam taki plan na ten odcinek, że zadam ci takie pytanie, ono będzie otwarte, rozwinięte, z pewną historią, żeby tak, wiesz, złapać widza, a potem oddam ci głos, żebyś skomentował, jakoś się odniósł do tego. Może tak być?
Dobra, może tak być.
Dobra, no to jedziemy. Uwaga. Zrobiłam sobie ostatnio taką sesję w ramach promocji książki Wychowanie przez sztukę, gdzie ja bardzo zachęcam do tego, żeby sztuki używać. Po prostu dla siebie. Czy to jest śpiewanie, czy to jest taniec, czy to jest malowanie, czy to jest teatr, czy to jest pisanie wierszy. Używać jej świadomie i używać jej właśnie jako narzędzie dostępne dla każdego. No i sesja, tam trochę jakieś sztalugi, jakieś tańce, jakieś coś takie artistico vibe. No i mam na nogach puenty. I pisze do mnie pani, która zajmuje się tańcem zawodowo. Ola Boga, dlaczego ja mam na nogach puenty? Przecież to jest obuwie specjalistyczne, taneczne, dedykowane tancerzom, a nie komuś tam.
Szaremu.
Więc ja na początku tak bardzo klasycznie się zachowałam. Mówię, że szczerze powiedziawszy, to tańcem to się zajmuję nawet dłużej, znaczy wcześniej zaczęłam niż muzyką, więc nie czuję się taka zupełnie zielona, ale potem sobie myślę, beznadziejnie. Bo ona mówi, aha, no to przepraszam, to nie wiedziałam. To jak szkoła baletowa, to przepraszam. Ale myślę sobie, jak to poszło w złą stronę. Tą złą stronę, której nie chciałam, czyli uświadomiłam sobie, że robię dokładnie to samo. Czyli ja mogę założyć puenty, bo ja parę lat mam szkołę muzyczną na koncie. Ale jak ktoś nie ma, to nie może nic w ogóle zrobić. I myślę sobie, jaka matnia, że żyjemy w czasach, gdy już jakby pomijając social media, czyli że na przykład nie mogę zrobić sobie zdjęcia na rowerze, jeśli nie jestem zawodową kolarką, bądź nie mogę...
Albo nie masz super stroju w ogóle.
Tak, bądź nie mogę biegać, bo może to robię źle i kogoś zachęcę do biegania i on będzie miał zakwasy albo naciągnięte ścięgno i promuje złe wzorce. Ale jakby inna sprawa mnie dotknęła, bo mówi się i sobie nawet podśpiewujemy czasem, że śpiewać każdy może, ale czy może naprawdę? Bo to, co ja mam jako obserwację, to to, że właśnie często my jako profesjonaliści mówimy pewnie każdy, jasne, jasne, no ale ty fatalnie, ty fatalnie, ty fatalnie. Czyli z jednej strony śpiewajmy wszyscy, my w Pomelody też bardzo dużo zachęcamy ludzi do śpiewania i nawet mówimy, że ważniejsze jest śpiewać niż śpiewać czysto, jakby tą miłość do muzyki w dziecku zakotwiczasz, a czystość on sobie weźmie ze środowiska, a z drugiej strony jest potem taki trener wokalny, coach,
Nie lubię tego słowa.
sędzia wszechświata Marcin Łazarski i mówi, no tutaj pani bardzo, bardzo kiepsko intonacyjnie, emisyjnie.
Treser.
Teraz proszę, odnieś się.
Teraz ja mam się odnieść do tego, czy każdy może śpiewać. To jest najczęstsze pytanie, jakie ludzie zadają. Czy ja mogę śpiewać, czy ja muszę mieć ogromny talent, żeby śpiewać.
Mhm.
I ludzie mają ten problem, jakby próbują się zdefiniować, że jeżeli ktoś określi, że ty masz talent, to możesz śpiewać. I największy w sumie problem jest w zasadzie już od dzieciństwa, że rodzice jako pierwsi określają, śpiewasz ładnie, to możesz śpiewać, a i na przykład brat śpiewa brzydko, to on nie może śpiewać.
Mhm.
Tylko po czym ten...
Albo w przedszkole też.
Tak, na przykład. Tylko po czym taka osoba wnosi? Ona wnosi po tym, znaczy po pierwsze jest to jej subiektywna opinia, po drugie wnosi najprawdopodobniej po brzmieniu samego głosu, wyłącznie.
Mhm.
Chyba że jest to muzyk wykształcony, no to może jeszcze powiedzieć, a jest czysto, jest coś tam i tak dalej.
Czysto. Mhm.
No ale ilu nauczycieli śpiewu, a w sensie ile jest dzieci nauczycieli śpiewu, którzy, czy tam wokalistów, którzy są w stanie stwierdzić, czy to jest dobrze, czy nie.
Mhm.
Bardzo często już w wieku takim dziecięcym podcinamy dzieciom skrzydełka, no nie będziesz śpiewał, bo masz brzydki głos i koniec. Nie biorąc na przykład pod uwagę w ogóle tego, że chłopiec i tak przechodzi mutację i głos mu się zmienia kompletnie i dziewczyny też przechodzą mutację, czego wiele osób nie wie, że dziewczyny przechodzą mutację.
Mhm. Mhm.
No i ten głos też się zmieni i tak naprawdę to brzmienie może być zupełnie, zupełnie inne za, nie wiem, za 5 lat, za 10 lat, z czego on i tak już wie, że nie zrobi kariery muzycznej albo nie idzie w to, nie ma takiej pasji, bo ktoś mu <laughs> powiedział na samym początku, że nie, to jest niefajne, nieładnie śpiewasz, masz brzydkie brzmienie.
Mhm.
No powiedzenie, że wszyscy mogą śpiewać, jest takim trochę górnolotnym hasłem, bo ja uważam, że tak, że każdy może śpiewać, tylko pytanie, jak dużo czasu zajmie ci nauczenie się tego śpiewania, albo drugie pytanie, jak bardzo chcesz śpiewać, w sensie co chcesz robić z tym śpiewaniem, bo jeżeli ktoś chce śpiewać tylko dla siebie w domu, no to spoko, to jakby nikt cię nie ocenia, nikt nie będzie ci mówił, tutaj masz rejestr piersiowy, tu głowowy, tu nie miksujesz, tu coś tam, tu nieczysto, a tutaj alteracja jest zła.
Mhm.
Ale jeżeli ktoś chce być zawodowym wokalistą, to wiadomo, też potrzebuje czasu, żeby się rozwinąć i na pewnym etapie trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy mam na tyle jeszcze czasu, żeby się, nie wiem, przez kolejne 5 lat uczyć, nie wiem, czystego trafiania w dźwięki, czy być może to jest już dla mnie zbyt trudne i raczej to nie jest dobra droga dla mnie, żebym śpiewał i tak dalej. No nie ma wytycznej, to jest...
No ale przyrównałbyś to do sportu na przykład, bo wiesz, o co chodzi, że dla mnie to jest ważne rozróżnienie, czy mamy na myśli śpiewanie, że każdy może śpiewać właśnie sobie i ja tutaj boleję, że właśnie, że jedno się miesza z drugim i wychodzi na to, że jasne, że jeżeli chcesz być wokalistą, to to będzie mnóstwo pracy. Tak samo jeżeli chcesz być zawodowym kolarzem, a nie pojechać sobie w weekend na wycieczkę z rodziną, to to będzie o wiele więcej pracy wymagało i musisz to skalkulować, czy to ci się opłaca, czy nie i czy ten potencjał, który dostałeś na początku, zwany talentem, on jest na tyle duży, że przyjdzie ci to z większą lekkością albo z większym trudem.
Dokładnie. Tak jest.
Co też jeszcze nic nie znaczy, bo może włożysz dużo trudu i też będzie spoko. Jakby ten obszar tego uprawiania zawodowstwa wpływa jednak potem na takie życie 99,9% ludzi, którzy idą i chcieliby sobie podśpiewać. Właśnie przechodziliśmy przez Plac Szczepański w Krakowie, tak coś tam podśpiewując i myślę sobie, ludzie, jak ktoś śpiewa, to myśli, że albo ktoś jest pijany, Albo szajpniętym, albo nie wiem co. No wiesz, że wczoraj, jeszcze wraca z wczorajszej imprezy, jeżeli on sobie śpiewa.
Tak. Albo wokalista, bo tylko oni chodzą i śpiewają.
Albo wokalista, tak, to prawda.
<laughs>
I to jest przykre, bo dlaczego nie mielibyśmy po prostu móc śpiewać? Wiesz, o co chodzi?
No tak, to jest jakby chore trochę, że jakby ja na przykład, ja śpiewam, znaczy w sensie normalnie śpiewam, ale jak chodzę po ulicy, to też śpiewam, albo nucę, albo w sklepie czasami. Wiem, że to jest dla niektórych może być męczące albo dziwne, no ale też nie robię tego, że tak powiem, na cały głos. Ale ludzie dziwnie patrzą faktycznie, jak człowiek sobie podśpiewuje, że tak, no taki dziwny jakiś chyba jest ten człowiek, nie do końca.
Ja czasem coś śpiewam, na przykład, że komuś odśpiewuję, że nie mam pojęcia i widzę, że o kurde, <laughs> tu się nie dogadamy.
Dobra.
Ja mówię, o nie, zapomniałam być normalna.
No właśnie, znaczy to jest tak jak z uśmiechaniem się na ulicy. Jak się uśmiechniesz do kogoś na ulicy, to też pomyślisz, że jesteś dziwny, bo czemu się do niego uśmiechasz akurat? To jest kwestia naszej mentalności. No ale jest tak, no trochę się też przyjęło w sumie nie tylko może ze śpiewaniem, tylko z każdą sferą życia, że w sumie jak chcesz coś robić, jak podałeś ten przykład kolarstwa, to teraz każdy, kto jeździ na rowerze, ma super kask, super strój, super buty, bo to jak tego nie ma, to nie pójdzie na ten rower, nie?
Więc próg wejścia jest bardzo wysoki.
Więc tak, więc jakby trochę się tak utrwaliło, bo to trzeba, nie wiem, wrzucić sobie potem na Insta.
No to właśnie, to jakbyśmy obalili jakby mit progu wejścia w wokal. Jakie są obawy ludzi w wchodzenie w ogóle obszar śpiewania? Co trzeba mieć, a co tak naprawdę może nie trzeba?
Pierwszą rzeczą, na którą wszyscy patrzą, to jest to, czy śpiewam czysto. I niestety. I to jest duży problem, bo tak, znaczy, bo większość ludzi jak śpiewa nieczysto, to się tego wstydzi, nie będę śpiewał, bo śpiewam nieczysto. Druga rzecz, nie lubię swojego głosu, czyli nie podoba mi się brzmienie swojego głosu. I to są dwa największe problemy, tak, o których ludzie piszą.
Rozwijmy je.
To, że śpiewamy nieczysto, jest kwestią bardzo wielu czynników i niektórzy znowu mówią, jak śpiewam nieczysto, to nigdy nie będę śpiewał czysto, bo z tym się trzeba urodzić. A dupa tam. Nie trzeba się oczywiście z tym rodzić. 2% podobno populacji około według badań jest totalnie amuzycznych, tak, czyli nigdy nie powtórzą żadnego dźwięku. Reszta może to wyćwiczyć. Ja też śpiewałem źle i nieczysto strasznie, jak byłem mały i wszystko jest kwestią ćwiczenia tak naprawdę. Owszem, są ludzie, którzy mają świetny słuch, są ludzie ze słuchem absolutnym i tak dalej, ale wszystko można wyćwiczyć i niektórzy, to nie jest kwestia tylko słuchu czasami. Czasami to jest kwestia naszej, nie wiem, postawy choćby, anatomii, naszego zgryzu, układu języka, nawyków mięśniowych, nawyków mówienia, pracy powietrzem na przykład. Więc wszystko działa dobrze, nie działa w ogóle powietrze, bo ktoś w ogóle nie potrafi dobrze oddychać i nagle się okazuje, że śpiewa cały czas pod dźwiękiem, bo to wszystko albo podniebienie mu leży i też jest cały czas pod dźwiękiem.
Albo się nie uśmiecha.
Wyeliminujemy podniebienie i jest po problemie. Tak naprawdę dokładnie.
Czyli wycinamy podniebienie operacyjnie.
Usuwamy podniebienie, nie ma problemu wtedy. <laughs> No i tak naprawdę próg wejścia jest zerowy moim zdaniem, bo faktycznie jeżeli tylko widzisz jakiś progres po, nie wiem, po roku ćwiczenia, czy po 2 latach ćwiczenia, że człowiek idzie do przodu, to czemu dalej w to nie iść, tak?
<laughs> No.
Oczywiście, jeżeli faktycznie by tak było, że kompletnie nie wiem, nie rozwijam się, nie widzę tego, że moja droga jakby jest coraz lepsza, ta wokalna, to też trzeba by sobie znowu zadać kolejne pytanie, a czy może nie pójść do kogoś, kto mi pomoże w tym, tak? Typu na przykład nauczyciela śpiewu albo na jakieś warsztaty, bo często ludzie się niestety uczą sami i jak się uczą sami, to popełniają dużo błędów i często jeszcze gorzej się uczą niż było wcześniej tak naprawdę, bo próbują naśladować znanych wokalistów, Ustawiają się tak jak oni, robią to, co oni, a to jest zupełnie nienaturalne i często się tak nie da robić.
Tak, i biorą takie manierki różne skądś.
Tak, naśladujemy brzmienie, tak? Czyli jakby nie wydobywamy z siebie dźwięku, tylko próbujemy odtworzyć dźwięk, a co jest no, zupełnie błędne.
Czyli nad czystością śpiewu się pracuje.
Tak.
A co z tą barwą?
No barwa. Barwa jest w pewnym sensie nadaną rzeczą nam naturalnie. Tak, każdy z nas ma jakiś tembr głosu, nazywamy to tembrem, ale w zasadzie znowu barwę możemy kształtować. I to jest takie głupie stwierdzenie. Twój naturalny głos, znajdź swoją naturalną barwę. No bo w sumie jak rozmawiamy teraz, to ja mówię trochę tak, a potem będę mówił trochę tak. I która jest moja naturalna? Tamta bardziej, czy ta jest bardziej naturalna? Więc jest to jakby dziwne stwierdzenie. Nie powinniśmy tak mówić, naturalna barwa. Dużo w brzmieniu tak samo możemy kształtować. Dopiero jak się uczymy śpiewać, poznajemy wszystkie elementy, typu jak z tym sterować, jak tym, jak pracuje powietrze, jak pracują fałdy głosowe, co ja mogę robić, że ja mogę wpływać kształtem samogłoski, języka, podniebienia znowu i tak dalej. Mogę dodać nosa, mogę go odjąć. Wiele rzeczy mogę robić, które sprawią, że to brzmienie mi się zmieni. I naprawdę z jakiegoś tam konkretnego brzmienia mogę się o 180 stopni po prostu obrócić i brzmieć totalnie inaczej. Ja osobiście mogę brzmieć, nie wiem, jak 10 różnych osób i to też nie jest jakiś problem, więc brzmienie można kształtować. I znowu to jest taki punkt, że nie wolno się tu zatrzymać, nie podoba mi się moje brzmienie. No to trzeba je kształtować, można je zmienić, to jest żaden problem.
Musimy to podzielić, uporządkować na takie kategorie. Jeżeli jest ktoś i ten ktoś, komu powiedziano, że no nie śpiewać ładnie, bo w przedszkolu na jasełkach był Józefem i bardzo, bardzo fałszował i od tej pory już zamknął się w sobie, już koniec, ale chce. Czuję, żeby chciał, no kurczę, no chce. To co byś jemu powiedział? Jak zacząć taki jeden tip? Co zrobić? Co, obejrzeć sobie Śpiewam świadomie, <laughs> Śpiewaj świadomie na YouTube?
No przede wszystkim zacząć od śpiewać świadomie.
Ale co? Jak to zrobić?
<laughs> Trudne pytanie, żeby to był jeden tip. Najlepiej byłoby iść do osoby, która nam powie, czy to jest dobre, po pierwsze, w pewnym sensie.
No to możesz 15. Mhm.
No słowo dobre jest znowu złym słowem. Ale czy to jest w miarę dobre, czy można z tym coś działać? I po drugie, żeby powiedział nam, nad czym pracować. I to jest najlepsze rozwiązanie.
Mhm.
Jeżeli ktoś faktycznie nie ma, sam nie jest w stanie z siebie wydobyć jakiegoś dźwięku, albo zmienić tego dźwięku, albo próbować go w jakiś sposób naśladować. Owszem, tych tutoriali na YouTubie jest mnóstwo i wiele też jest dobrych, więc jakby można z tego korzystać. To jest jakby pierwszy krok, z którego można skorzystać i to jest najczęstszy krok, z którego ludzie korzystają, bo
No właśnie tak, żeby się trochę poczuć pewniej, wiesz, żeby następnym razem jak zanucimy sobie jakąś piosneczkę przy meczyku, to żeby nie czuć się jak debil, tylko czuć się lepiej ze sobą.
tak, dokładnie. No najprostszy tip w ogóle, jaki możemy robić, to jest po prostu zobaczyć, czy my dobrze oddychamy. To jest pierwsza rzecz, czyli oddech. Teraz ciężko byłoby mówić o poprawnym oddechu, bo trzeba byłoby zrobić wykład, nie?
Mhm.
Ale okej, wszyscy mówią, trąbią o przeponie i tak dalej.
Mhm.
Dobra, ale najprostszy tip i tak dalej. Kładziesz sobie ręce na brzuch, patrzysz, czy ci się żebra rozszerzają, kiedy robisz oddech, czyli najprostsza rzecz, po prostu złączyć ręce i zrobić sobie Jeśli żebra idą mi szerzej, a nie podniosła się klatka na tej zasadzie, zresztą jak podnoszę klatkę, to one mi się zapadają, a nie rozszerzają, to mam powiedzmy poprawny oddech.
Mhm. Mhm.
Oczywiście trzeba byłoby to zbadać, ale jest to taki bardzo naturalny oddech, jak leżymy i śpimy, to wszyscy oddychamy przeponą. Moje dzieci, jak ich obserwuję, oddychają przeponą, więc to jest naturalne, tak, dokładnie.
Mhm. I się uczysz od nich naturalnego oddechu.
Więc to jest naturalny oddech i trzeba byłoby wziąć sobie po pierwsze ten oddech, po drugie spróbować go wyregulować. Czyli jak wyregulować oddech w najprostszy sposób, żeby tego oddechu całego nie stracić. Trzeba byłoby go ograniczyć, więc świetnym ćwiczeniem na przykład jest słomka. Nie mam tutaj słomki, ale śpiewanie do słomki, takiej normalnej, zwykłej, cienkiej słomeczki, powoduje to, że nie dasz rady wdmuchnąć więcej powietrza niż ta słomka ci pozwoli. Więc jeżeli sobie weźmiesz słomkę w ten sposób, to po ćwiczeniu w ten sposób przez jakąś chwilę okaże się, że nasz dźwięk się wyrównuje i mamy lepszą kontrolę powietrza, bo się zrobił balans.
Mhm.
To ile powietrza przeleciało, a ile zatrzymały fałdy głosowe, ile go pocięły na plasterki, bo tak to działa, dało nam równiejszy dźwięk. Bo najczęściej problemem jest to, że albo my zatrzymujemy za dużo tego powietrza, albo za dużo wypuszczamy. Czyli nie ma tego balansu. Czyli jakby podstawowy tip, który można zrobić, to śpiewać sobie z rurką przez chwilę. No oczywiście nie za długo, nie? Ale melodie, piosenki na rureczce. Już się wyrówna, zrobi się balans w głosie i nagle powinno być lepiej. I nagle się może ukazać u niektórych, że jest czyściej, a nie było czyściej, bo trzymał mocno i wszystko było napięte i dlatego tak śpiewał.
Mhm.
Albo chłopczyk się śpiewał na jasełkach, tak, bo wszystko było tutaj i tak dalej.
Mhm, mhm. Bo panie mówiły głośniej, głośniej.
Dokładnie, głośniej, głośniej. A on ma taki delikatne fałdy głosowe i nie będzie nigdy głośniej, chyba że urośnie.
Mhm.
Nie? Więc to jest taka podstawowa rzecz, którą trzeba byłoby wyregulować, bo od tego się zaczyna. Jak nie ma dobrego oddechu, to my możemy super, nie wiem, wiele rzeczy innych mieć, dobrze poustawianych, a i tak dźwięk będzie niezbyt dobry, powiedzmy.
Dobra, to jest tip dla ludzi, którzy czują, pragną, chcą, ale ktoś tam im podciął skrzydełka na jakimś etapie. Co z takimi ludźmi, którzy w ogóle nie, to śpiewanie to tak nie jest moja bajka. Ja urodziłem się na 100% bez słuchu, bez śpiewu i bez strun głosowych prawdopodobnie. <laughs> Masz jakiś tip, że zachęcający?
Na pewnym etapie strun głosowych nie było, znaczy fałdów głosowych nie było, bo one się wykształcają dopiero w pełni w szóstym, siódmym roku życia, więc w sumie na początku ich nikt nie ma. A czyli są więzadła tylko te początkowe.
Wow.
Kluczowe jest otworzenie się, bo jakby większość ludzi ma problem z tym, żeby się odważyć zaśpiewać. I jakby już nawet pierwszą blokadą są rodzice, jest dom, bo ktoś wejdzie, weź się zajmij czymś poważnym albo co ty tam nucisz pod nosem.
Mhm.
Dzisiaj mamy takie możliwości, że jest internet, można być samemu, można sobie nagrać, można wrzucić.
I może być sam.
Ja na przykład otworzyłem grupę na fejsie, to jest grupa prywatna, gdzie ludzie mogą po prostu publikować swoje nagrania. I one są poddawane ocenie, w sensie takiej ocenie, no, że tam ktoś mówi, a to zrób lepiej i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
I to są oczywiście merytoryczne oceny, nie aprobujemy tam mówienia źle.
Jesteś głupi.
Tak, do dupy, dokładnie.
Mhm.
To jest na przykład fajna droga dla takich osób, które no, są po prostu w młodym wieku, jakby czują internet, czują to, że faktycznie nie chcą gdzieś pokazać tego publicznie innym osobom albo gdzieś wyjść do ludzi, tylko nawet można nagrać sam dźwięk bez obrazu. I wiele osób też tak robi na początku, że nagrywa po prostu dźwięk. Nie wiemy, kto to jest, nie wiemy, jak wygląda i wtedy on się nie tremuje, nie wstydzi, nagrywa, dostanie kilka tipów, pomyśli, poćwiczy, spróbuje za chwilę zrobić to.
No dobra, ale to już on chciał, rozumiesz? On czuł już, że kurczę, chciałby, ale boi się. To. A jak się nie bać? Wiesz, o co chodzi? Czy ty w ogóle uważasz, że zachęcasz ludzi, żeby wszyscy śpiewali? Czy właśnie nie zachęcasz? Właśnie mówisz, jak chcesz, to śpiewaj, jak nie chcesz, to nie śpiewaj.
Wiesz co, zachęcam. A czyli, no nie, może ja nie mam takiej siły przebicia, w sensie jakby, bo nie trafiam może do jakby najmłodszej grupy odbiorców, nie? Tylko trafiam do trochę starszych, którzy w sumie już są świadomi, w sensie albo chcę, albo nie chcę trochę.
Mhm.
No zachęcam przede wszystkim z tego względu, że no, znaczy no dużo względów by było. Muzyk,
No właśnie, ale o to mi chodzi, że jest dużo względów, w sensie ja...
do których warto byłoby zacząć.
Tak, że warto. Dlaczego warto?
Tak. Dlaczego warto? No po pierwsze umuzykalniamy się, a umuzykalnianie się jest uwrażliwianiem się. Uwrażliwianie sprawia, że jesteśmy, idąc szybko, dobrymi ludźmi po prostu, <laughs> dokładnie.
Fajniejsi.
Nie stajemy się takimi gburami opornymi na cokolwiek, na jakąś nowość, na dźwięki. Nawet nie chodzi tu o dźwięki, nie? Na jakąkolwiek formę sztuki. I jest to kwestia jakiegoś wychowania, tak?
Przez sztukę.
Muzycznego. Tak, no czego u nas za dużo nie ma niestety, w porównaniu, nie wiem, na przykład do Skandynawii, gdzie słuchasz wokalisty, mówisz, wow, jaki to jest masakra, to jest na pewno ktoś ze Stanów.
Mhm.
Patrzysz, gość nazywa się Ole Borut, w ogóle mieszka w Danii czy tam w Szwecji. Nie mamy tej takiej kultury uczenia się muzyki, znaczy tak, mówienia o tym, że jakby muzykowanie jest fajne i nawet nie musisz tego robić dobrze, tylko po prostu muzykuj i śpiewaj, bo wiele osób też zachęca do słuchania muzy i mówi, że jak będziesz słuchał muzyki, to będziesz muzykalny.
Mhm. Kultury śpiewania razem, muzykowania. Mhm.
Jakby to nie. Trzeba śpiewać, bo trzeba z siebie ten dźwięk wydać, żeby być muzykalnym.
To by było tak, że jak oglądasz rowerzystów, to ty wtedy jesteś świetnym kolarzem.
Tak, bo świetnie jeździsz na rowerze. Dokładnie. Słuch się nie kształtuje wtedy, kiedy... Znaczy no trochę tak, wrażliwość, czy tam jakaś selektywność słuchowa, ale nie wtedy, kiedy... No wiadomo, wtedy, kiedy śpiewamy. Więc no, po pierwsze, no jakby być wrażliwym na muzykę, słuchać jak najwięcej muzyki różnorodnej. To jest chyba w zasadzie ta najważniejsza pierwsza rzecz, jak zachęcać ludzi.
A ja właśnie jak ja zachęcam, to też wiesz, czego mi brakuje? Naprawdę brakuje mi takiej kultury śpiewania. Fajne jest śpiewanie po pijaku. Rozumiesz? Ale bez popijaku byłoby jeszcze fajniejsze, gdyby to było takie naturalne, że nie musimy czekać na wesele, żeby zaśpiewać, a kto się coś tam, tylko po prostu siedzimy sobie, to sobie zaczynamy razem śpiewać.
No fajne.
Taka afrykańskość w tym jest dla mnie, że są takie kultury, ale nie, nawet taka bardziej południowość. Tam, gdzie jest słonecznie, <laughs> albo tam, gdzie jest ciężka praca na polu bawełny, tam się śpiewało.
No tak. Wiesz, na Bałkanach nawet.
Dlaczego my, wiesz, dlaczego teraz zrobiliśmy z tego tylko sztukę? I czy nie wydaje ci się, że trochę tak jest, że te X-faktory nam nie pomogły i te mam talenty?
No to na pewno nie pomogło w tym, o czym mówimy.
No właśnie.
To tego jeszcze podniosło poprzeczkę. Że musisz po prostu zrobić coś świetnie.
Dokładnie.
Jak ludzie idą na castingi, chcą się przygotowywać, przychodzą do mnie, to ja mówię, no nagraj to telefonem, będzie super.
Mhm.
Nie, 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 to musi być tu profesjonalnie, tu pogłos, tu coś tam i tak.
To musi być profeska.
To musi być super, nie?
No dlatego no jest niestety taki teraz się zrobił dogmat po prostu wokalistyki śpiewania, że albo coś robisz dobrze, albo tego nie rób. Tylko to jest kwestia moim zdaniem kulturowa. No. My nie mamy tego w kulturze, żeby właśnie siadać, nie wiem, nawet jak mają Romowie, tak, czy gdzieś tam jest na Bałkanach, że ludzie sobie śpiewają i jest, okej, to jest turbo folk, to jest muza folkowa i tak dalej, ale to jest fajna muza, bo to jest bardzo rdzenne i właśnie folkowe, nie? I dobrze zrobione.
Zawsze o tym sobie myślę, że to jest taka przyjemność, której nie wytłumaczysz, póki tego nie spróbujesz, że dla ludzi, którzy nie mieli tego doświadczenia wspólnego muzykowania, czy to będzie śpiewanie, tańczenie, granie na gitarce i coś tam, takie dżemowanie, czy bardziej garage band, czy śpiewanie w chórze, to ciężko to wytłumaczyć, jaka to jest przyjemność. To jest tak jakby tłumaczyć komuś, jak to jest być mamą, kto nie jest mamą. No jest fajnie, jest ciężko, jest różnie, ale no nie da się tego wytłumaczyć.
No dokładnie. Tak. No oczywiście, że się nie da.
I mi jest czasem smutno. Ale chciałam jeszcze o trzecią kategorię, właśnie dlatego tak trochę przechodzę, bo o trzecią kategorię cię zapytać.
Mhm.
Czyli są dorośli ludzie, którzy chcą i mogą i są ku temu narzędzia. Są, którzy nie chcą, my zachęcamy z różnych powodów i żeby się nie przejmować tym takim wysokim progiem wejścia. No i trzecia kategoria dla mnie, chyba taka najbardziej kluczowa w moim fokusowaniu karierowym, czyli rodzice. I teraz jak ty jako tata wspierasz swoje dzieci w śpiewaniu? W sensie, co robisz takiego wokalnego, żeby mogła podpatrzeć od ciebie? Ale wiesz, nawet nie chodzi mi o to, że jakiś trening od małego, tylko...
Tak. Nie, oni nie są za mali na trening jeszcze, bo jakby zabiłbym zupełnie ich spontaniczność i kreatywność jakimkolwiek treningiem. Więc muzykuję po prostu z nimi bardzo dużo, pokazuję im wartościowe rzeczy muzyczne. Znaczy może rozwinę pierwszy, bo ja tak lubię rozwijać dużo wątków i potem ich nie kończę.
Mhm.
Muzykuję z nimi dużo. Co to znaczy? Mam dużo instrumentów w domu, tak? Mam małą perkusję taką prawdziwą, nie jakiś tam taki plastikowy badziew, tylko po prostu perkusja, ale ona jest tych małych rozmiarów dla chłopaków i no nawet ten półtoraroczny syn przychodzi i bam bam oczywiście.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Kiedy próbowałem dawać im jakieś, starszemu do jakiejś lekcje, 3 minutki może się zajmie, potem chce uderzać.
Mhm.
Absolutnie go nie zmuszam dalej, bo wiem jak to jest w wieku późniejszym nawet u dzieciaków, których rodzice próbują uczyć. To się po prostu nie udaje i się nie da.
Mhm.
Zawsze musi być ktoś z zewnątrz, więc trzeba to odpuścić.
Mhm. Mhm.
Ale umuzykalniam ich, więc jest dużo instrumentów. Są od jakichś po prostu dzwonków, po jakieś wszystkie instrumenty perkusyjne, przeszkadzajki, dokładnie, ukulele, gitara klasyczna, gitara elektryczna, pianino, różne brzmienia na tym pianinie.
Przeszkadzajki.
No jak sobie jeden siądzie z drugim, no bo mam dużo instrumentów, tak?
Dobra, trochę zawyżasz próg wejścia dla widowni.
Ale właśnie no, takie podstawowe instrumenty nie są wcale drogie, tak? Kupić dzwonki, które są po prostu bardzo tanie, to nie jest duży koszt, tak?
Mhm.
Kupić jakieś instrumenty perkusyjne typu po prostu, które dziecko sobie troszeczkę postuka, to też nie jest duże. I w zasadzie my całą zabawę na przykład z pierwszym synem zaczynaliśmy od shakera, od jakichś takich różnych rzeczy, które on sobie po prostu stukał. Potem kupiłem mu jeden werbelek w Biedronce po prostu za jakieś tam 5 złotych na wyprzedaży i zaczął w niego stukać pałeczkami do sushi, które gdzieś tam leżały.
Mhm.
I zaczął oglądać potem perkusistów, którzy grają. Zacząłem mu puszczać jakieś takie fajne, wartościowe rzeczy perkusyjne.
Mhm. Mhm.
I on po prostu siedział z Larnellem Lewisem, który gra w Snarky Puppy i po prostu naparzał z nim przez 20 minut cały koncert i to go strasznie bawiło. Więc w zasadzie w ogóle go nie zmusiłem do tego, żeby cokolwiek robił.
Ale zapewniłeś mu środowisko. Ja to nazywam, że zapewniasz mu środowisko, a on sobie się porusza w tym środowisku.
Dokładnie. Dokładnie. Pokazałem mu, że można, tak?
Mhm.
Że to jest fajne i jakby w sumie nie jest to, myślę, w ogóle trudniejsze dla niego niż odebranie jakiejkolwiek innej muzyki, którą mógłby odebrać w tym czasie.
Mhm. A wokalnie jakoś tak zmuszasz dzieci do śpiewu?
Wokalnie zmuszam. Nie, śpiewam z nimi. Albo śpiewam dużo przy nich. Na początku na przykład mój syn miał to, że jak ćwiczyłem trochę za bardzo, albo pewne rzeczy, które były dosyć takie mocne, to mówił tata głośno, tata uszy, tata coś tam.
Mhm. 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 Mhm.
Ale na przykład potem powtarzał za mną I love rock and roll numer, więc jakby chodził za mną i powtarzał tą frazę.
Mm.
Więc jakby tyle razy ją powtórzyłem, jak sobie ćwiczyłem coś, że on też ją złapał i zaczął powtarzać. Jakieś piosenki na przykład, które mu puszczałem, zaczął powtarzać. Więc uważam, że nie tylko puszczać muzę, ale też śpiewać z dziećmi. To jest chyba kluczowe.
Mhm. Zdecydowanie.
Pytanie, czy rodzic umie śpiewać, czy nie umie śpiewać, ale moim zdaniem jest to nieistotne. Bo dziecko znowu nie będzie oceniać, czy to jest czysto, czy to jest nieczysto, czy tatuś dobrze wszedł, czy niedobrze, tylko po prostu będą razem muzykować.
Amen! Czyli jednym słowem, tak jak ze wszystkim dzieci uczą się przez naśladowanie i jak chcesz mieć czytające dziecko, to czytaj książki, jak chcesz mieć śpiewające dziecko, to śpiewaj z dzieckiem. Ja już wszystko wiem, bo jakby lubię ten odcinek, w którym ty mówisz to, co normalnie ja mówię, a ja słucham i mówię
Okej.
dobrze prawi. Więc ja ci bardzo dziękuję za ten odcinek. Odsyłam was na kanał Marcina i zachęcam do śpiewania. Tyle ode mnie. Chcesz coś powiedzieć?
Że też zachęcam do śpiewania, bo śpiewanie jest ważne. Nie bardzo bym chciał, żeby w tym kraju była taka misja, chociaż w minimalnym stopniu ukulturalnienia dzieciaków, bo dobrze wiemy, że w tym wieku tak naprawdę rozwijamy się najbardziej muzycznie i chłoniemy. Skoro nikt nam nie daje tego, w sensie nie ma takiego, nie wiem, programu, który będzie umuzykalniał nas, albo w przedszkolu będzie program, w którym będziemy pokazywać świetne instrumenty, pokazywać wartościową muzykę, którą nomen omen dzieci znają, bo kiedyś jak uczyłem dzieciaki, to przyszedł chłopczyk na pianino i zacząłem mu grać dla Elizy.
Mm-mm. Mhm.
Znam to, mama ma to na dzwonek. Ja mówię, ale kto to śpiewa?
Mhm.
A czy kto to śpiewa? Kto, mówię, kto jest kompozytorem? Kogo to jest utwór? Nie wiem.
Mhm.
Więc jakby oni znają te melodie, oni chętnie pośpiewają te melodie, tylko to jest kwestia tego, czy ktoś im to po prostu opowie o tym albo pokaże, tak?
Mhm. Mhm.
W każdym razie najważniejsze jest to, że no tutaj no koniec, kropka, jakby rola rodzica, tak? Czy rodzic jest w stanie się trochę poświęcić, to skoro chcemy, żeby nasze dzieci były mądre, zapisujemy na milion zajęć, po prostu tenis angielski, hiszpański, siatkówka i tak dalej, to może też jakby faktycznie warto byłoby się zaangażować w to, żeby dzieciom pokazać, że jest fajna, wartościowa muzyka, nawet niech będzie popowa, ale wartościowa, a niech to nie będzie stopa na raz przez 3 minuty i tak dalej.
Mhm. A potem śmierć.
No. A potem tak.
Bardzo się zgadzam no, ze wszystkim. No, cóż mogę jeszcze powiedzieć?
Że się zgadzasz, możesz jeszcze dodać.
Że bardzo się zgadzam z tobą, Marcin. Goodbye!